Pierwsza lepsza bessa powoduje od razu tak, że ktoś, kto jest guru, nagle może przestać być guru. Nie podaje żadnych sygnałów transakcyjnych. Na bieżąco nie informuje o tym, jakie transakcje dokonuje na tym rachunku. Nikt na przykład dzisiaj nie wie, co na tym rachunku jest. Takie propozycje otrzymywałem i to nawet na całkiem duże sumy. Wszystko od razu odrzucałem. Mniejsze spółki są pewnym takim odwzorowaniem gospodarki polskiej, a polska gospodarka jest jedną z, to, z tych, która najlepiej się rozwija w Europie. Tam, gdzie są pieniądze, tam są, tam są zawsze chętni, żeby, żeby z tych pieniędzy jakoś czyjś uszczknąć.
Dzień dobry. Jednym z gości Walnego Zgromadzenia Akcjonariuszy Grupy Kapitałowej Immobile jest Paweł Malik, inwestor związany między innymi z portalem Analiz.
Dzień dobry, witam wszystkich, witam Ciebie.
Pawle, widzimy się po rocznej przerwie. Rok temu byłeś na naszym walnym. Otworzyłem sobie to nagranie. Cytuję, proszę Państwa. Warto inwestować w polskie akcje i akcje małych spółek. Od tamtej pory M W I G czterdzieści urósł o ponad jedną trzecią, S W I G osiemdziesiąt piętnaście procent w górę. Więc Pawle, jesteś najlepszą osobą, żeby zapytać, gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy i co się wydarzy w przyszłości.
A skąd? Ja nie wiem, <laughs> gdzie, gdzie zmierzamy i gdzie jesteśmy.
Mówiąc, mówiąc poważnie, jak patrzysz na ten segment, którym się zajmujesz, czyli tych spółek mniejszych, e, które są notowane na G P W?
Znaczy, no ja jestem fanem, tak, tych spółek, dlatego ja zawsze mówię, że e, te spółki są najlepsze. Mm, kilka argumentów. No przede wszystkim jest, e, mniejsze spółki są pewnym takim odwzorowaniem gospodarki polskiej, a polska gospodarka jest jedną z, to, z tych, która najlepiej się rozwija w Europie. W związku z tym warto jak gdyby brać udział w tym rozwoju gospodarczym, który jest widoczny e, dookoła nas. Małe spółki to są bardzo często spółki dynamiczne, które dopiero są na etapie rozwoju, budowania sprzedaży, jakiejś ekspansji. I kiedy one rosną, to tak naprawdę dalej awansują do M W I G u, do W I G u dwadzieścia. I to właśnie w tych spółkach mniejszych warto znaleźć właśnie takich kandydatów do bycia kiedyś no, jakimś potentatem. Co jeszcze? No, mieszkając tutaj w Polsce, też dużo lepiej rozumiemy całe otoczenie biznesowe, w którym te spółki działają. Rozumiemy też lepiej, jakie mają zagrożenia. Na przykład, nie wiem, tak, mieszkaniec Stanów Zjednoczonych będzie lepiej widział problemy spółek amerykańskich niż na przykład my z tej perspektywy, której będziemy często ostatnimi, którzy dopiero zobaczą jakiś problem. Natomiast będąc w Polsce, dużo lepiej będziemy rozumieli spółki polskie niż ktokolwiek z zagranicy, nawet słuchając zwykłych rozmów, nawet słuchając programów informacyjnych, czy czytając, nie wiem, tak, jakiekolwiek informacje na jakichś tam portalach informacyjnych. Więc mi się wydaje, że to wszystko powoduje, że te spółki polskie są dla nas lepiej zrozumiałe, są odwzorowaniem bardzo dynamicznej gospodarki i tam są właśnie kandydaci na, no, jakiś sukces, taki nawet międzynarodowy.
Twoi kandydaci na sukces to są spółki, które masz w portfelu. Mówisz o nich, co tam się znajduje na portalu Analiz, publikujesz takie cykliczne sprawozdania, co tam się dzieje w tym portfelu.
Mhm.
Natomiast robisz to w zupełnie inny sposób niż osoby, które na Twitterze na przykład sprzedają abonamenty, można kopiować ich ruchy. To jest niby coś podobnego, ale coś zupełnie, zupełnie odwrotnego. Jak na to patrzysz, bo niektórzy są już zaniepokojeni, że to kopiowanie ruchów i sprzedawanie abonamentów może być dla rynku groźne.
E, dziękuję w ogóle za to pytanie, bo tak właśnie myślałem, że fajnie, fajnie jednak to odpowiedzieć na to. E, po pierwsze uważam, że sprzedawanie ruchów, tak, czyli na zasadzie jakkolwiek to będzie, czy ktoś prowadzi doradztwo czyimiś środkami, e, jeżeli czy ktoś, nie wiem, przekazuje, jakie transakcje ma dokonać w sposób bezpośredni czy pośredni, na przykład pokazując swoje ruchy na I K E, udostępniając ten rachunek, tak naprawdę to są niezgodne z prawem, tak? I takie zachowania nie powinny istnieć po prostu na rynku. Natomiast to, co ja zakładam, to w pewnym momencie powiedziałem, ok, jestem analitykiem, jestem inwestorem, jak jednym z wielu i w jakiś sposób, co ja mogę pokazać? Mogę udowodnić, że faktycznie to, co mówię, sprawdza się w praktyce. I w tym momencie udostępniłem ten swój rachunek I K E, żeby pokazać, że faktycznie historia potwierdza, że ten sposób inwestowania działa. Natomiast nie podaję żadnych sygnałów transakcyjnych. Na bieżąco nie informuję o tym, jakie transakcje dokonuję na tym rachunku. Nikt na przykład dzisiaj nie wie, co na tym rachunku jest. Właśnie z tego powodu, że chcę unikać takiego naśladownictwa. Ja chyba zawsze praktycznie, jak mówię, twierdzę, że naśladowanie jest błędem. Naśladowanie to jest taki etap, który kończy się źle. Każdy musi wypracować swój jakiś model inwestycyjny i go rozwijać, tak żeby samodzielnie podejmować decyzje. Dlatego nie podaję tych sygnałów na bieżąco. Moje informacje, które się pojawiają tylko i wyłącznie co jakiś czas, mają pokazywać tak naprawdę, że ten model inwestowania jest skuteczny i bardzo staram się właśnie unikać tego tworzenia grupy naśladowców, bo, bo nawet to jest mentalnie źle działać, mając świadomość, że ktoś taki stoi i, no, i coś tam, nie wiem, że tak powiem, traktuje ślepo, bezmyślnie pewne, pewne decyzje.
A czy to na obecnym etapie rozwoju rynku i regulacji, czy też e, bierności niektórych organów, czy to nie jest nieuniknione, że ten problem się będzie pogłębiał, że na platformach, w szczególności takich, gdzie tylko te osoby, które w tym uczestniczą, mają tam dostęp, że to się będzie jednak pogłębiało?
No zazwyczaj takie rzeczy kończą się, kiedy przychodzą straty, tak? Czyli pierwsza lepsza bessa powoduje od razu, tak, że ktoś, kto jest guru, nagle może przestać być guru, tak? I to, to, to jest zawsze czyszczenie rynku.
To jest chyba pytanie do K N F-u, jak gdyby, tak jak, jak działać, co jest dozwolone, co nie jest dozwolone. Fajnie by było, żeby były jasne zasady, tak? Co można robić, co nie można robić, nie? E, I wtedy byłaby sprawa...
No to te zasady chyba nie są do końca jasne, skoro nawet X T B myślało, że regulacje są inne niż K N F to stwierdził.
No tak, to chociażby ostatni przykład X T B pokazywał, że... Ostatni przykład X T B pokazywał, że właściwie to nie wiadomo, co można, co nie można formalnie robić, tak? Więc może, może,
Gdzie tam nie było sygnałów, prawda? I to też nie, nie, nie było konkretnych transakcji tak naprawdę.
więc może pewne wskazówki nawet, tak? Co, co, co można by było robić, co nie, to zawsze, to zawsze są lepiej. Natomiast takie osoby zawsze będą. Tam, gdzie są pieniądze, tam są, tam są zawsze chętni, żeby, żeby z tych pieniędzy jakoś czyjś uszczknąć, tak? Zawsze na rynku pojawiają się formalni, znaczy nieformalni, różni doradcy, którzy z tego, co przynajmniej gdzieś dochodzą mnie słuchy, czasami nawet wręcz zarządzają czyimiś środkami. Do tej pory również takie propozycje otrzymywałem i to nawet na całkiem duże sumy. Wszystko od razu odrzucałem, ponieważ uważam, że tylko i wyłącznie podmioty do tego, które mają licencję, mogą robić zarządzanie na zlecenie, cała reszta to jest niezgodna z prawem.
Mhm. Rok temu e, mówiłeś, że spośród spółek ze świata G K I najbardziej cieka-, ciekawi cię Atrem. No tutaj faktycznie ten zwrot, czy też wzrost kursu był, był duży. Jak teraz postrzegasz tę spółkę? Padły pytania właśnie w tej części Q and A o backlog, czy też o pomysł na rozwój tej spółki w kontekście K P O i różnych inwestycji, czy też obszarów, którym zajmuje się ta spółka.
Mhm. No dalej Atrem z tych wszystkich spółek najbardziej mi się podoba. No i tutaj argumentów faktycznie jest kilka. No najważniejsze jest to, co wspomniałeś, na tym backlogu naprawdę jest tyle rzeczy do zrobienia, że no można spodziewać się rekordowych przychodów w tym roku. Jeżeli uda się oczywiście utrzymać marżę, to też rekordowego wyniku. No potem jest cały ten okres K P O, transformacji energetycznej, inwestycji, no to tutaj Atrem powinien zyskiwać, tak, działając w tym obszarze, więc perspektywy są bardzo dobrze. Jeżeli nie wydarzy się jakiś problem typu coś zrobimy źle, no bo to są duże kontrakty jak na Atrem dotychczasowe, no to naprawdę można oczekiwać, że ta spółka dalej będzie rosła i przeskoczy właśnie na wyższy poziom działalności, na którym obecnie się znajduje i to utrzyma.
Jeszcze jedno pytanie. Jesteś po raz kolejny na W Z A G K I, między innymi to jest pewnie związane z tym, że Portal Analiz też ma tutaj swoje spotkanie powiązane z naszym, z naszym walnym.
Mhm.
Pytałem też o to Przemka Staniszewskiego, pytanie też do Ciebie. Byłeś w Karpaczu, jesteś tutaj. Portal Analiz to jest jedno z miejsc, gdzie się można spotkać. Jakie miejsca byś polecił inwestorowi do przybycia osobistego, żeby pogłębić swoją wiedzę na temat polskiego rynku akcji oraz takiego wirtualnego spotkania, gdzie można tych informacji znaleźć najwięcej Twoich zdaniem, takich rzetelnych, a nie, że dostanę tam jakiegoś bipa albo tam jakiegoś D M a, kupuj, sprzedaj dom, kupuj, kupuj coś tam.
Mhm. Dla mnie najważniejsza rzecz dokonała się w czasie kowida, bo w czasie kowida firmy e, zaczęły robić konferencje dla inwestorów wynikowe online, a ponieważ to było e, że tak powiem, wygodne dla wszystkich, to bardzo dużo firm przeszło na ten model i to jest rewelacja. Także bardzo polecam uczestnictwo w takich właśnie konferencjach, webinarach i tak dalej. Można bardzo dużo dowiedzieć się o wynikach, można też zadać pytanie i otrzymać odpowiedź. To jest pierwsza rzecz naprawdę, którą bardzo polecam. Jeżeli ktoś interesuje się jakąś spółką, no to wtedy zdecydowanie warto w takich online'owych rzeczach wziąć udział. Uczestnictwo w walnych zgromadzeniach tych spółek, które faktycznie się ktoś interesuje, jest okazją do tego, żeby porozmawiać z zarządem, no bo sama ta część proceduralna to jest, że tak powiem, pewien formalizm, można wręcz powiedzieć nuda, która się, którą się odbębnia, ale najważniejszą zaletą walnych zgromadzeń jest to, że można twarzą w twarz porozmawiać z zarządem, z prezesem, z ludźmi, którzy odpowiadają za dany biznes. Jeżeli ma się jakieś pytania, wątpliwości, no to jest duża szansa na to, żeby to wyjaśnić, więc ja też uczestniczę w walnych takich spółek, które mnie interesują. Nawet powiem szczerze, że najfajniej jest chyba na walnych małych spółek, gdzie jest niewiele osób, no bo wtedy um, na przykład tutaj, jak jest ten Q and A, no to niestety nie udało się tak naprawdę uzyskać odpowiedzi na niektóre pytania. Eee, na tych mniejszych spółkach często jest to łatwiejsze, eee, dlatego polecam też tak uczestnictwo na walnych zgromadzeniach akcjonariuszy.
Może jeszcze w takiej atmosferze przedmeczowej twoja ciekawość zostanie zaspokojona, może jeszcze kogoś uda ci się tutaj złapać.
Tak, tak, no teraz są te targi spółek, także za chwilę też chcę pójść właśnie zapytać o te rzeczy, które nie zostały do końca wyjaśnione. <laughs>
A wracając jeszcze do tego wątku e, łączeń online, jeszcze jest taka tak. spółka, która co tydzień nadaje na YouTubie, coś tam próbuje opowiedzieć, co u nich, także e,
Tak, tak, Grupa Kapitałowa Immobile, wiem do, do czego tutaj <laughs> dążysz.
to prawda. Mało było w tym finezji.
Jesteś, nie no zdecydowanie Grupa Kapitałowa Immobile to jest top poziom, jeśli chodzi o przekaz taki, co się w spółce dzieje, co się dzieje w grupie, to zdecydowanie nie wiem, czy jest jakakolwiek inna, która do tego poziomu w ogóle ka- kandyduje.
Bardzo miło. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, a jeśli macie pytania odnośnie Grupy Kapitałowej Immobile, na każde merytoryczne pytanie odpowiadamy. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.